Witam wszystkich w pierwszym filmiku z serii Garażowy Dron. Zainspirowany zostałem tekstem Marka Budzisza, w którym autor pisze, przytoczę jego wypowiedź. Na Ukrainie jest obecnie ponad 500 firm specjalizujących się w budowie dronów różnych typów i przeznaczenia, a jednym ze źródeł sukcesu jest uwolnienie rynku przez dopuszczenie w tym segmencie swobodnej konkurencji i stymulowanie wyścigu technologicznego, w którym głównymi aktorami są startupy, niewielkie firmy, często garażowe, których twórcy koncentrują się nie na przestrzeganiu procedur, biurokratycznych reguł, ale na wymyślaniu nowych konstrukcji. Ta idea przyświeca mi przy tej inicjatywie. Pomyślałem o stworzeniu serii filmików skupionych wokół budowy i udoskonalania dronów, stworzeniu społeczności, z której to z upływem czasu mogłyby narodzić się pierwsze garażowe drony. Projektowanie dronów to proces skomplikowany, wieloaspektowy, wymagający połączenia wiedzy praktycznej, teoretycznej oraz kreatywności. Dlatego też kluczowe w budowie dronów jest pozyskanie solidnej bazy wiedzy, która przede wszystkim pozwoli na podejmowanie świadomej decyzji projektowych, która pozwoli na skuteczne rozwiązywanie problemów technicznych. Mam nadzieję, że seria filmików, którą przygotowuję, a w której mam nadzieję stworzymy kilka ciekawych prototypów, przyczyni się do zdobycia niezbędnej wiedzy i inspiracji. No dobra, od czegoś trzeba zacząć. Spróbujmy zatem od architektury drona. Przygotowałem dwie propozycje architektury, które patrzą na temat dronów z różnej perspektywy. Celowo pominąłem część elementów, aby nie zaciemniać obrazu i skupić się na najważniejszych aspektach. To jest pierwsza architektura. Przedstawia ona główne komponenty, z których zbudowany jest dron. Takie jak obudowa, systemy zasilania, system napędowy, systemy sterowania, ładunek, jednostka sterująca, system nawigacyjny. <clears throat> To podejście pozwala zrozumieć podstawowe moduły i ich funkcje. Skupiam się tutaj na kluczowych elementach. Celowo część z nich pomijam. Dzięki temu łatwiej będzie zrozumieć, co stanowi podstawę konstrukcji i na czym warto skoncentrować się w pierwszej części projektu. Od razu może mały spoiler. Zdradzę, od czego zaczniemy już w zasadzie właściwy filmik, bo dzisiejszy to jest taki tylko wstęp. W kolejnym filmiku przyjrzymy się zasadzie działania IMU.
a dokładniej żyroskopowi i akcelerometrowi. Naszym celem będzie stworzenie mini aplikacji, która pozwoli wizualizować ruch drona. Tego oto drona. Pierwszy prototyp będzie bardzo prosty, tekturowy. <clears throat> Połączymy do niej żyroskop i akcelerometr, aby na ekranie komputera zobrazować obrót tego oto drona wokół osi X, Y i Z. Ale to będzie dopiero w kolejnym odcinku. Przejdźmy teraz do drugiego wykresu. Druga architektura pokazuje w zasadzie, co z czym komunikuje się. Przedstawia to w postaci piramidy. Przy czym mamy tutaj od spodu, idąc do góry, poszczególne warstwy komponentów. Na dole mamy warstwę sprzętową, później trochę wyżej mikrokontroler, autopilot, to wszystko jest instalowane na dronie. Następnie mamy systemy wyższego rzędu instalowane i komunikujące się już ze stacji naziemnej. No i na samej górze będzie nasza aplikacja. <coughs> Tematem kolejnej lekcji, kolejnego filmiku będą komponenty pokolorowane na żółto. Ale to nie będę dalej spoilerował. Na samym końcu chciałbym wszystkich chętnych zaprosić na kanał Discorda. Znajduje się on w pierwszym komentarzu do filmiku. Próbujemy tam na tym kanale zbudować społeczność osób, które będzie zainteresowana tematem. Może wśród nich znajdą się inni inżynierowie, którzy będą chcieli brać udział w jakichś może wspólnych przedsięwzięciach. To na tyle. Dziękuję.